Śledzimy remont mieszkania w bloku. Właścicielka podpisała umowę. Zaczęły się prace wyburzeniowe. W tym odcinku skupimy się na czymś, co było tutaj zrobione źle. Mocowanie płyt G K na plackach. Mocowanie płytek ceramicznych do ściany.
W tym mieszkaniu poważnym problemem są suche tynki, które zostały źle położone. Wybrano wcześniej technologię mocowania płyt na kleju gipsowym. W tym momencie okazuje się, że wykonawcy, którzy wcześniej to wykonywali, dali za mało kleju, to po pierwsze, nie przygotowali dobrze podłoża, nie, nie zagruntowali tego podłoża, w związku z tym na podłożu było sporo kurzu i klej niedostatecznie zespolił się z podłożem. Przez to były pęknięcia na ścianach, przez to także płyty praktycznie odpadały w całości podczas ich demontażu. Widać, że w tym przypadku dużym problemem są nierówności ścian i odchyły od pionu. Były próby wyrównania tego podkładkami, które, które miały, dystansowymi, które miały równać pion i dopiero do tych podkładek były płyty przyklejane, natomiast zrobiono to o tyle źle, że te podkładki nie powinny być małe, tylko to powinny być pasy płyty przyklejone najpierw, po wyschnięciu dopiero do tych pasów płyty klei się całe płyty. Tu widać, że wszystko zostało zrobione w jednym kroku i dlatego nie można było precyzyjnie ustalić grubości kleju, przez to miejscami ten klej prawie nie dochodził do podłoża.
Przejdźmy teraz do łazienki. Kolejna parada błędów. Są pouczające, bo popularne. Zadbajcie, by nie powstały na waszej inwestycji.
Błąd wykonawczy polegał na tym, jeżeli chodzi o poprzednie ściany, że nie zostały zastosowane odpowiednie profile na otworach drzwiowych, przez to mieliśmy ugięcia i było, były te otwory niestabilne i były pęknięcia na nadprożach. Drugim elementem był brak wiązania między ścianami, które dochodziły do siebie pod kątem prostym. Było to widać szczególnie w łazience, gdzie po nacisku na jedną ze ścian było widać, jak, te, jak ściany się rozchodzą. Uznaliśmy po analizie finansowej, że rozsądnie jest wykonać na nowo ściany, zdemontować oczywiście wcześniej te źle zrobione, niż naprawiać wcześniejsze ściany, ponieważ przysporzyłoby to klientce o wiele większych kosztów.
Mocowanie płytek ceramicznych. Kolejny błąd i pytanie, co tu źle zrobiono.
Widzimy, że klej, który miał mocno przywierać do ściany, praktycznie w ogóle się jej nie trzyma. W tym wypadku błędem jest to, że ściana po pierwsze nie została zagruntowana, po drugie Nie została zrobiona warstwa kontaktowa z kleju, czyli nie został klej naciągnięty i nie został wtarty w ścianę. Następnie dopiero powinien być naniesiony w grubszej warstwie, powinien być pacą zębatą zrobione zęby i dopiero powinien być przyklejony.
Na rogu natykamy się na błąd również popularny jak poważny.
W tym miejscu widać, że naroże zostało też źle wykonane, ponieważ tak jak w przypadku łączenia płyt po długości i po całym obrysie, także tu powinno być na całym narożu jednolita warstwa kleju, która trzyma tą płytę. Tu widać, że tak naprawdę to naroże jest puste. Tutaj w ogóle nie ma kleju. W wielu wypadkach dopiero klej się zaczyna w jakiejś odległości, więc duże prawdopodobieństwo, że właśnie przez to takie naroże będzie pękało i nie będzie odpowiedniej wytrzymałości, jeżeli chodzi o przyklejenie takiej płyty do płaszczyzny.
A teraz coś dla inwestorów z dobrym słuchem. Samemu można sprawdzić, czy okładzina z płyt gipsowo-kartonowych została dobrze zamocowana.
Żeby łatwiej można było ocenić, czy ściana została dobrze wykonana, czy suchy tynk został dobrze wykonany na ścianie za pomocą przyklejania na placki, można zastosować metodę opukiwania. Po pierwsze jednak trzeba zwrócić uwagę, że opukiwanie, jak będziemy opukiwali całą ścianę, w różnych miejscach będzie wydawała ona różny dźwięk. Pierwszy dźwięk jest najbardziej niepożądany, bo ponieważ świadczy o tym, że płyta jest odspojona. Praktycznie wtedy ściana nadaje się do zrobienia na nowo. Trzeba zerwać płytę na nowo i na nowo wykonać suchy tynk. Mniej więcej brzmi to w ten sposób. Drugi dźwięk, który będziemy słyszeli, jest to głuchy dźwięk. Wygląda tak, jakby ściana była pełna. Tu na przykład nie ma, ale o, w tym miejscu będziemy mieli. Słyszymy, jakby był, jakbyśmy pukali w coś twardego. Oznacza to, że w tym miejscu jest kupka kleju, która jest dobrze przyklejona do podłoża i dobrze przyklejona do płyty. Powinniśmy słyszeć na wszystkich narożach, ponieważ tam powinien być pełny klej i dobrze przy, przyklejony, na obrysie płyty, czyli na łączeniach, przy suficie i przy mm, podłodze, mniej więcej taki pasek do dziesięciu centymetrów. I na wszystkich kubkach, które są na środku płyty, oczywiście nie na całej płaszczyźnie płyty, ponieważ są też miejsca puste. I teraz ten dźwięk pusty powinien brzmieć mniej więcej tak.
W kolejnych odcinkach naszego cyklu odkryjemy największy problem tego mieszkania. Ściany odchylone od pionu nawet o kilka centymetrów. Jak sobie poradzi ekipa remontowa? Oglądajcie nasz remont wnętrza krok po kroku.